Jak dokonać zakupu pakietów promocyjnych w firmie starad24? Jesteś już zarejestrowanym partnerem, a więc logujesz się do swojego biura, podajesz nazwę, jaką wybrałeś podczas rejestracji swojego konta, poniżej hasło i klikamy na loguj. Potwierdzamy i za chwilę pojawi się nam nasze biuro. Żeby dokonać zakupu pakietów promocyjnych, czy to tych pierwszych, czy później, jak będziesz chciał dokupować kolejne pakiety promocyjne za gotówkę, to wchodzimy w zakładkę Finanse. Tu otwieramy kolejną zakładkę Kup promocyjne pakiety. I w momencie, kiedy będziesz już miał zweryfikowane swoje konto bankowe, będziesz miał pieniądze, które będą się pokazywały w rubryce Primary, będziesz mógł dokonywać płatności, ale na początku należy skorzystać z przelewu bankowego, a więc klikamy na Kup poprzez transfer bankowy. Więc w tą zakładkę klikamy i pokazują nam się dane konta bankowego firmy starad24. Powiększę Tobie. Jak widzisz, to są tylko same dane do konta bankowego. Ale dokładnie jak dokonać płatności, to wchodzimy w zakładkę Info. Otwieramy kolejną zakładkę Pytania i odpowiedzi. Otworzy nam się druga strona. I tutaj, jak widzisz, mamy język niemiecki, angielski, polski. No w polskim jeszcze nie mamy tłumaczenia, już przygotowana jest strona, także niebawem będziemy mieli też wyjaśnienia po polsku. Tu jeszcze język jest węgierski i język francuski. Strona w tej chwili jest otwarta w języku niemieckim i szukamy pozycji 24. O, mamy pozycja 24. Klikamy. Otwiera nam się ta pozycja. W każdym języku pod pozycją 24 mamy podane dane do konta firmy Starad, jak również dane banku, w którym firma ma swoje konto. Ważne jest, żeby podczas przelewu w rubryce za co, tytułem czego, wpisać swoją nazwę.
Tą nazwę, którą podajemy podczas logowania do naszego biura, tą nazwę, którą wybraliśmy podczas rejestracji, tą nazwę, która będzie nas zawsze wyróżniać w systemie Starad24, czy to w momencie, kiedy zarabiamy pieniądze, czy w momencie, kiedy będziemy z czasem pieniądze wypłacać na swoje konto. Ważna informacja. Jeżeli powiedzmy chcesz kupić 10 pakietów, to kosztuje 500 euro, to należy też zaznaczyć opcję, że koszty przelewu dodatkowo pokrywasz ty. Bo może być taka sytuacja, że dasz zlecenie, proszę przelać z mojego konta na konto firmy Starad 500 euro. I będziesz się spodziewać, że na twoje konto wpłynie 500 euro. Ale bank pobiera prowizję za usługę, jaką tobie świadczy tytułem przelewu. Jeżeli nie zaznaczy, że ty koszty przelewu bierzesz na siebie, różne banki mają to w różnych rubrykach opisane. Jeżeli nie zaznaczy, że ty chcesz dodatkowo pokryć koszty przelewu, to na twoje konto może wpłynąć nie 500 euro w tym przykładzie, tylko troszeczkę mniej. Także pamiętajmy, dwie ważne informacje. Pierwsza, w rubryce za co, tytułem czego wpisujemy swoją nazwę. Jednocześnie zaznaczamy, że koszty przelewu bierzemy na siebie, wtedy mamy pewność, że na konto firmy na pewno wpłynie żądana, określona przez nas kwota. Taki przelew trwa średnio od 3, 4, 5 dni robocze, w zależności od banków, które tego przelewu dokonują, więc trzeba cierpliwie odczekać. I pieniądze pojawią się Tobie, tu wrócimy do Twojego biura, jeszcze raz wejdziemy w zakładkę finanse i pieniądze, jakie wpłacisz na konto firmy Starad, pojawią się w rubryce Primary. Więc w tym przykładzie pojawi się 500 euro i wówczas, jak zobaczysz, że tutaj masz 500 euro, czy jakakolwiek inna kwota, to musisz sam dokonać zakupu pakietu promocyjnego, a więc jeszcze raz wchodzisz, kup promocyjne pakiety i tu masz informację, że minimalnie pakiet kosztuje 50 euro. Mając tutaj w rubryce Primary 500 euro, wyskoczy Tobie informacja, pojawi się Tobie informacja, że możesz dokonać zakupu od 1 do 10 pakietów. I wtedy, jeżeli będziesz tutaj mieć 500 euro, możesz dokonać zakupu 10 pakietów. Potwierdzasz, że kupisz te pakiety.
W jaki sposób dokładnie to zrobić? Jeżeli będziesz mieć jakieś wątpliwości, to o więcej informacji zwróć się do osoby, która zaprosiła Ciebie do współpracy, która już tą drogę zakupu przeszła.